Aż po dziś dzień podróżnik zwiedzający Wajo, jeśli zasługuje na zaufanie prostego ludu, może usłyszeć tradycyjną opowieść o ostatniej wojnie domowej wraz z legendą o wodzu Hasimie i jego siostrze Imadzie. Oboje zostali zwyciężeni przez swego ciotecznego brata. Przyparliśmy ich grzbietami do morza. I opowiadający ciągnie dalej zalęknionym głosem, że pewnej nocy, gdy szalała burza, o jakiej nie słyszano nigdy przedtem ani potem, okręt podobny do okrętów białych ludzi zjawił się blisko brzegu, jak gdyby przyżeglował z chmur. Posuwał się z żaglami wzdętymi przez wiatr, rozmiarami dorównywał wyspie. Zaś gdy uczynił się dzień, nie było już nigdzie okrętu. A za ostrokołem, gdzie poprzedniego dnia znajdowało się stu ludzi albo więcej, zdanych na naszą łaskę i niełaskę, nie został ani jeden. Wódz Hasim uciekł, a z nim jego siostra, która była księżniczką w tym kraju, i nikt nie wie, co stało się z nimi od tamtej chwili aż do dnia dzisiejszego. Czasem kupcy z naszych okolic opowiadają, że słyszeli o nich tu i słyszeli o nich ówdzie, ale są to tylko kłamstwa ludzi wędrujących w dal za zarobkiem. My, którzy mieszkamy w tym kraju, wierzymy, że okręt pożeglował z powrotem w chmury, skąd został sprowadzony przez zaklęcia księżniczki. Oto tradycyjna opowieść o wycieczce Lingarda na wybrzeże Boni. I prawdą jest, że przybył i odjechał tej samej nocy, bo gdy świt błysnął na chmurnym niebie, bryg pod skróconym ożagleniem, sieczony bryzgami, pędził na południe, opuszczając zatokę. Lingard niespokojnymi oczyma raz po raz pytał siebie ze zdziwieniem, dlaczego właściwie gna tak swój okręt, rozwinąwszy wszystkie żagle. Właściciel i komendant brygu nie wiedział, dokąd dąży. Ten miłośnik przygód miał tylko wyraźne poczucie, że stoi u progu nowej, wielkiej przygody. Najgłębiej przemawiała do niego milcząca, zupełna, bezwzględna i pozornie obojętna ufność tych ludzi. Nie pytali o nic. Pochlebiało mu to i cieszyło go do pewnego stopnia, choć w nieświadomej swej głębi był absolutnie pewien, że czegoś dokona. Nie miał jednak pojęcia, co począć z gromadką tych skołatanych i pognębionych istot, które swawolny los wydał mu w ręce. Powitał zbiegów, pomógł niektórym z nich przedostać się przez burtę. Chwycił bez ceremonii w ramiona najmniejszą z postaci i zaniósł ją do kajuty, a potem, nie rzuciwszy nawet okiem na swój lekki ciężar, pobiegł znów na pokład, by zarządzić odjazd. Potem na pewien czas Lingard zapomniał o wszystkich i o wszystkim, prowadząc bryg przez niebezpieczne miejsca za zatoką. Ale po upływie pół godziny, płynąc w pół wiatru, odsadził się od brzegu i odetchnął. I wówczas dopiero podszedł do dwojga ludzi stojących na rufie.
gdzie w trudnych chwilach obcował zwykle sam na sam z okrętem. I Mada, i Hasim, który wywołał siostrę z kajuty, stali tam oboje. Od czasu do czasu Lingard widział ich z niesłychaną wyrazistością jedno obok drugiego, jak spleceni ramionami patrzyli ku tajemniczej krainie, która za każdą błyskawicą zdawała się odskakiwać dalej od brygu, nietknięta i coraz mniej wyraźna. W myślach Lingarda górowało pytanie, cóż ja u Pana Boga z nimi pocznę? A nikt nie zdawał się dbać o to, co on zamierza. Dżafir z ośmiu innymi Malajami, umieszczonymi na głównym luku, opatrywali sobie nawzajem rany i gawędzili po cichu bez końca, weseli i spokojni jak dobrze wychowane dzieci. Każdy z nich ocalił swój kris. Czujne gwiazdy otaczały wędrowny okręt i ze wszech stron światło ich padało skroś rozległej ciszy na bezszmerne morze. Lingard zaczynał znów chodzić po pokładzie, mrucząc pod nosem. Belarab jest jedyny do tego. Tylko do niego mogę się zwrócić o pomoc, ale nie wiem, czy potrafię go znaleźć. Gdybym tak miał tu starego Jürgensona, choćby tylko na dziesięć minut. Ten Jürgenson wiedział o rzeczach, które działy się na długo przedtem i przebywał wśród ludzi obrotnych w codziennym życiu, ale nie dbających o jutro i nie mających czasu na pamięć o dniu wczorajszym. A ściśle mówiąc, nawet wśród nich nie przebywał. Pojawiał się tylko między nimi od czasu do czasu. Mieszkał z malajską kobietą w dzielnicy krajowców w domku malajskim. Jedynym umeblowaniem tego domku były maty, naczynia kuchenne, dziwaczna sieć rybacka rozwieszona na dwóch tykach i niewielka skrzynka mahoniowa z zamkiem i srebrną płytką, na której widniały słowa Kapitan H C Jürgenson, barka Dzika Róża. Wyglądało to jak napis na grobie. Dzika Róża już nie istniała, podobnie jak i kapitan H C Jürgenson, a skrzynka z sekstansem była wszystkim, co po nich zostało. Stary Jürgenson, wychudzony i niemy, zjawiał się nieraz podczas jedzenia na którymś z okrętów prowadzących handel w cieśninach. I każdy steward, czy to Chińczyk, czy mulat, dodawał niechętnie jeszcze jedno nakrycie, nie czekając na rozkazy. Gdy kupcy żeglarze gromadzili się hałaśliwie wokół połyskujących butelek i szklanek na oświetlonej werandzie, stary Jürgenson wyłaniał się nad schodami, jakby z głębi ciemnego morza, i podchodząc z niepewną siebie fantazją, brał pierwszą z brzegu szklankę. Piję za zdrowie was wszystkich. Nie, nie trzeba mi krzesła.
Stał niemy nad rozprawiającą gromadką. Milczenie jego było równie wymowne, jak wypowiadane raz po raz przestrogi niewolnika przy uczcie. Ciało Jurgensona zmarniało, co jest zwykłym udziałem ciała. Umysł pogrążył się w zamęcie przeżytych lat, lecz kościsty zrąb jego olbrzymiej budowy przetrwał, jakby był z żelaza. Ręce mu się trzęsły, ale oczy były spokojne. Przypuszczano, że wiedział dokładnie, jaki był koniec wielu tajemniczych ludzi i tajemniczych przedsięwzięć. Był sam jaskrawym przykładem przegranej, lecz wierzono, że zna sekrety, które mogłyby niejednemu przynieść majątek. Jednocześnie zaś panowało przekonanie, iż wiedza jego nie należy do tych, które by się mogły przydać przeciętnie ostrożnemu człowiekowi. Potężny ten szkielet, odziany w spłowiałą niebieską dymkę i pozbawiony zupełnie bielizny, wegetował jakimś sposobem. Czasami, gdy mu zaproponowano, przeprowadzał jakiś wracający do kraju okręt przez cieśniny Rio. Jednak przedtem zapewniał kapitana, pan nie potrzebuje pilota. Tamtędy można przejechać z zamkniętymi oczami, a jeśli pan chce, stawię się, dziesięć dolarów. Potem, gdy powierzony mu okręt znalazł się za ostatnią wyspą, jechał z powrotem trzydzieści mil czółnem z dwoma starymi Malajami, którzy wyglądali w pewnej mierze na jego adherentów. Trzydziestomilowa podróż morska pod równikowym słońcem w wywrotnym czółenku, w którym nie można się poruszyć, gdy się raz zasiądzie, jest czynem wymagającym wytrzymałości fakira i cech właściwych salamandrze. Dziesięć dolarów to było tanio i na ogół udawano się często do Jurgensona. Gdy przyszły ciężkie czasy, pożyczał pięć dolarów od któregokolwiek z awanturniczych żeglarzy, przy tym oświadczał, nie będę mógł panu prędko oddać, ale moja dziewczyna musi jeść, a jeśli się pan chce czegokolwiek dowiedzieć, to służę panu. Ciekawa rzecz, że nikt się nigdy nie uśmiechał, słysząc to czegokolwiek. Odpowiadano mu zwykle, dziękuję stary, jak będę potrzebował jakichś informacji, zwrócę się do pana na pewno. Jurgenson kiwał wówczas głową i mówił, ale pamiętaj pan, jeżeli wy, młodziaki, nie jesteście tacy jak my, którzyśmy przebiegali te morza przed laty, to moje wskazówki mogą się stać dla was czymś gorszym od trucizny. Jurgenson miał ulubieńców, z którymi mniej był milczący. Od niego to właśnie usłyszał Lingard o Darates-Salam, wybrzeżu zbiegów. Jurgenson znał ongi, jak się wyraził, wnętrze tego kraju bezpośrednio po owych pradawnych czasach, gdy biało odziani padrysowie wygłaszali kazania i walczyli po całej Sumatrze, tak, że Holendrzy mieli porządnego Pietra. Jurgenson wyraził się co prawda trochę inaczej, ale powyższa parafraza oddaje dość dobrze treść jego pogardliwych słów.
Lingard usiłował teraz przypomnieć sobie i zestawić pożyteczne dla siebie ustępy ze zdumiewających opowiadań starego Jirgensona. Ale pozostało mu tylko w pamięci niejasne wyobrażenie o tej miejscowości i silne, lecz niewyraźne poczucie niebezpieczeństw grożących przy dojeździe do wybrzeża. Namyślał się wciąż, a bryg, stosując się w ruchach do stanu duszy swego pana, ociągał się i zdawał się również namyślać, kołysząc się tam i sam w dni ciszy. Przez całą tę noc ostatnią Lingard rozmawiał z Hasimem, a nad ich głowami płynęły gwiazdy ze wschodu na zachód jak olbrzymia rzeka iskier. I Mada przysłuchiwała się, to wydając ciche okrzyki, to wstrzymując oddech. Raz klasnęła w dłonie. Nikły brzask się pojawił. Będziesz traktowany jak ojciec mój w moim kraju, mówił Hasim. Gęsta rosa kapała z olinowania, a pociemniałe żagle odcinały się czarno na bladym lazurze nieba. Będziesz mi ojcem, który ku dobremu prowadzi. Będę wiernym przyjacielem i chcę być traktowany jak przyjaciel i nic więcej, rzekł Lingard. Weź swój pierścień z powrotem. Czemu gardzisz mym darem? Zapytał Hasim ze smutnym i ironicznym uśmiechem. Weź go, rzekł Lingard. On pozostanie moim. Jakże mogę zapomnieć, że patrząc w oczy śmierci troszczyłeś się o moje ocalenie. Przed nami jest jeszcze wiele niebezpieczeństw. Będziemy często rozdzieleni, aby pracować lepiej, dążąc do tego samego celu. Jeśli kiedy ty lub Imada zapragniecie natychmiastowej pomocy, gdy będę w pobliżu, poślij mi gońca z tym pierścieniem, a nie zawiodę was, jeśli żyw będę. Spojrzał wokoło po bladym świcie. Pomówię wprost z Belarabem, jak jest w zwyczaju u nas białych. Nigdy go nie widziałem, lecz jest człowiekiem silnym. Belarab musi nam pomóc w odzyskaniu twego kraju. A gdy nasz cel będzie osiągnięty, nie pozwolę, aby cię wyzyskał. Hasim wziął pierścień i skłonił głowę. Czas nam wyruszyć, rzekł Lingard. Słońce wzeszło nad nikłą, błękitną linią wybrzeża zbiegów. Czas wahania przeminął. Człowiek i okręt, pracując w ścisłym zespoleniu, znaleźli drogę ku nikłej linii błękitu. Nim słońce uszło pół drogi do miejsca swego spoczynku, statek został zakotwiczony na odległość strzału od błotnistych mangrowi. W miejscu, gdzie przez sto lat lub więcej żaden okręt białego człowieka nie był chwytowi dna powierzony. Łódź płynęła wzdłuż czarnego błota, pełnego skręconych korzeni, szukając dogodnego wjazdu. Mijali zatokę za zatoką. Łódź pełzła zwolna naprzód, jak potworny pająk wodny, o wielkim odwłoku i ośmiu smukłych nogach.
Tu jest otwór, rzekł Lingard do Hasima, który siedział u jego boku. Słońce staczało się właśnie po lewej stronie za widnokrąg. Oto otwór dość duży. Statek może się tędy przedostać. Myślę, że to jest właśnie wejście, którego szukamy. Będziemy wiosłować całą noc w górę zatoki, o ile zajdzie potrzeba, i niech mnie diabli porwą, jeśli nie dotrzemy do legowiska Belaraba jeszcze przed świtem. Położył ster na burtę, a łódź skręciła pod ostrym kątem, znikając z wybrzeża. I kto wie, może w owej chwili cienie dawnych zdobywców pokiwały mądrze cieniami głów i zamieniły między sobą cień tęsknego uśmiechu.